Pan Daniel natomiast zadał pytanie o rękawiczki. Jak dobierać kolor skórzanych rękawiczek? I jest to bardzo prosta zasada, dokładnie tak samo jak z wszelkimi innymi skórzanymi dodatkami. Dobrze jest, jeśli dopasujemy w całym naszym stroju wszystkie skórzane dodatki w tym samym kolorze. Zazwyczaj będzie to albo czarny, albo brązowy, przy czym kiedy idziemy już w jakiś kolor inny niż czarny, dobieramy mniej więcej oczywiście. Nie muszą te odcienie idealnie do siebie pasować, to nie musi być komplet butów z paskiem i torbą. Na przykład zazwyczaj takich rzeczy nie ma. Po prostu szukamy czegoś do siebie podobnego. Dlatego licowe elementy garderoby ze skóry licowej w takich bardziej nietypowych kolorach będą dość trudne do połączenia, więc trzeba z tym uważać. Zatem polecam na sam początek zaopatrzyć się w czarne rękawiczki, ponieważ one najczęściej będą pasowały, a założę się, że bardzo mało osób zauważy, jeśli będziemy mieli brązowe buty z brązowej skóry licowej, czarne rękawiczki, że coś tutaj nie gra. Wydają mi się czarne rękawiczki bardzo uniwersalne, ale bardzo sobie chwalę posiadanie również brązowej pary rękawiczek. W moim wypadku od momentu, kiedy zaopatrzyłem się w brązowe rękawiczki, to one są moimi głównymi rękawiczkami, bo zazwyczaj chodzę w ciągu dnia w brązowych butach. Czarne natomiast wybieram do, do czarnego obuwia. Te wydają mi się trochę mniej zobowiązujące. No ale z kolei będą gorzej się nadawały na wieczorne wyjście do teatru, kiedy ubieramy się formalnie z czarnym obuwiem. Taką drogę bym polecał. Nie ma tutaj większej filozofii.
Dziękuję za obejrzenie. Jeśli chcesz otrzymywać odpowiedzi na inne pytania o życie z klasą, zasubskrybuj ten kanał. Nie wahaj się zadawać pytań i przedstawiać własną perspektywę w komentarzach. Nazywam się Łukasz Kielban i zapraszam również na mój główny kanał. Zachęcam jednocześnie do zakupu mojej książki. Link do sklepu znajdziesz w opisie tego filmu. Moją pracę napędza też wsparcie patronów, którzy przy okazji mają dostęp do materiałów dodatkowych, szybszego otrzymywania odpowiedzi na swoje pytania oraz zniżek na moje produkty. Jeśli doceniasz to, co robię, rozważ dołączenie do tego grona. Pozdrawiam i trzymaj klasę. Cześć!